Czas ucieka nieubłaganie, ruchy zagęszczone, a porządku jak nie było, tak nie ma.
Kurde, wydawało się, że mniej roboty, co? A masakra, my też jeszcze jakieś półki nie skończyliśmy.
Nie, jest dużo, strasznie dużo roboty, jest ciężko. No, ja próbuję tutaj podomywać wszystko, ale to jest ciężko domyć.
Masakra.
Jaska, mogę papierowy ręcznik? Ja nie wyjdę z tej łazienki.
A co tam, pomóc ci z czymś?
O, możesz mi pomóc, no.
Dobra. Co dalej?
Filip, myj pod tym i pozakładaj listwę.
No.
A to musisz tak, wiesz, jak tak paluszkiem.
Wiem, już tak robię właśnie.
Wkładać. O tak, wiesz, suchym, mniejszą ilością materiału i tak trzeć.
O Jezu, jak mnie tu boli.
Już wiem, co zapomniałam. Jeszcze musimy grzejnik tutaj wyczyścić.
To ja już mogę iść.
Hello.
No, hello.
How are you today?
Dzięki, że pytasz, całkiem nieźle.
Juhu. Ja już czuję, jak mnie kręgosłup łupie.
Zaraz, gdzie jest szufelka?
Filipku, zagęścić różki.
No. Co?
Ruchy zagęśćmy.
No. Dobrze.
Druga godzina minęła, oni są coraz dalej i idzie im rzeczywiście dobrze. Jakkolwiek to jest ta godzina decydująca, bo po drugiej godzinie przychodzi ostatnia godzina, a wiecie, jak to jest z ostatnią godziną? Nie wiadomo, kiedy jej nie ma. Wtedy ten czas leci jakby już podwójnie szybko.
No, to szybki i cokoły oblane przez rosoły.
No dobra, to teraz czas na najlepsze.
A teraz weźmie zaraz ściągaczkę, będzie miała gotowe. Tu jest pełna profeska. I zobaczcie, ona to zresztą z taką miną robi, że tu nie ma zaskoczeń.
Jeszcze mamy drugi pokój, nie?
No wiem, dlatego chcę to przyspieszyć.
Pilnujesz czasu?
Co?
Pilnujesz czasu?
Nie, nawet nie wiem, która godzina.
Podobno wasza ostatnia.
Zaraz się okaże, czy da się umyć okno bez ściągaczki. Nie, Nastka?
Halo, halo, słuchajcie, słyszycie mnie?
Tak?
Melduję wam, że zostało pół godziny.
Dobra, Filip, turbo strzała w dupsku. Wydawałoby się, że tylko poodkurzać, zmyć i w ogóle, ale jednak jak się człowiek zgłębi, to tu wyjdzie, tam wyjdzie i za chwilę w tym miejscu się myje i za chwilę znowu jest to samo.